Można grać! Kurwa! Taki mnożnik. Ja pierdolę, tu kurwa. Dobra, ktoś mi okrada z krypto i gdzie ja to mam kurwa iść zgłosić? O kurwa, ale jebnęło! Jaka to jest stawka, jeszcze pięć tego! Witam, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Kurwa, za każdym razem to samo mówię. Yy, dzisiaj taki streamek dłuższy będzie, bo mówiłem, że będzie trzeba tak zrobić, żeby pragmatika podbić z procentami. Yy, już tam jest chyba piętnaście procent z pragmatika, ale to pierdolne dzisiaj z pięć godzin pragmatika, bonus hunt. Bawada, Bawada się ugięła i dała dwadzieścia ka euro dzisiaj na wagerku. Dziecko z płodu.
Kłamią. I nie wykorzystywałam więcej swojego czasu, ale teraz to zrobię. Czas, żeby to jasno wybrzmiało.
Ale prosimy do końca.
Ta ciąża była chciana.
Tak.
Ta ciąża mogła zostać przerwana wcześniej, ale lekarze okłamywali pacjentkę przez pół ciąży. To dziecko, które by się urodziło, cierpiało na łamliwość kości typu drugiego. Umarłoby w kilka dni po porodzie w straszliwych męczarniach.
Kurwa, przecież ten Łukaszek
Jeśli pan chce skazywać taką rodzinę i
Czas już dawno minął.
od Multiego, on też ma łamliwość kości i żyje jakoś.
to dziecko na śmierć w męczarniach, to jest pan po prostu sadystą.
Po całej Polsce wchodzi, żyje i chodzi mnóstwo
Dziękuję, nie mam nic więcej panu do powiedzenia.
Czy ta lewica to by chciała sobie zabijać, kogo po prostu chcą.
ludzi tylko dlatego, że nie zostali zabici na podstawie prawa, którego pani by chciała.
Nie pasuje coś? To zabić.
Dziękuję.
Pojebane.
Powoli zbliżamy się do końca pierwszej rundy. Jako ostatni pytania będzie zadawał Karol Nawrocki. Zapraszamy na
Jak najbardziej trzeba popierać, dlatego że w ten sposób walczymy skutecznie z terrorystami, w ten sposób walczymy skutecznie z mafią, ale powiem panu więcej. Skutecznie walczymy w ten sposób z Putinem, który dzisiaj jest największym zagrożeniem polskiego bezpieczeństwa, dlatego że to on właśnie próbuje wyprowadzać pieniądze, omijać sankcje w bardzo różny sposób i to on właśnie żeruje na tych lukach w systemie.
Oj, tam ktoś se przepierze trochę, to powinno być legalne. Do miliona rocznie powinno być dozwolone pranie pieniędzy.
Natomiast w Unii Europejskiej obowiązuje na szczęście taki system podejmowania decyzji, że mamy Parlament Europejski, mamy Komitet Regionalny.
Ja pierdolę. Tysiąc spinów i nic, idę się odleć. To...
Stanowski mówi... Jasiu, zaraz wróci się, dlatego póki jest przerwa, to chcę z tobą
Dobra, nie wiem, gdzie to jest opisane. Na info chyba jest.
No, słucham, słucham.
dokończyć te pytania. A o ochronę proszę, bo tutaj są kamery, stańcie jakoś tak po bokach. Super. Może dokończymy te pytania?
Zabierzcie tej kurwie to.
Nie, wszystko już ma zabrane.
Z krzesłem, patrz.
O, ty kurwo jebana.
No dobra, to nie po... To stańcie tutaj może jakoś.
Ali to się zmęczy bardziej niż na walce.
Chodzi o to, żeby nie było w kamerach. Wiem, że nie przewidzę.
Zajebie cię kurwo za to, nie?
Ta, na pewno.
Ale przynajmniej czuję się bezpiecznie.
Zajebie cię chujozo jebana.
Masz sobie. <laughs> Dostaniesz pizdę za to.
I moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy i pamiętajcie,
Albo ukrywają to, że są prorosyjscy, niektórzy spośród stojących w tym studiu, a pan mówi o tym otwarcie. Pana wizja bycia zwierzchnikiem sił zbrojnych jest rozbrajająca, rozbrajająca polską armię tak naprawdę i pozbawiająca ją możliwości właściwego reagowania. Pan się czasem zachowuje, jakby pan trafił do tej kampanii wyborczej i był przerażony tym, że o pana pytają, że sprawdzają, że każdy chce się dowiedzieć, kim pan jest, panie Maciak.
Oho. Oho. To najlepszy symbol.
Że cytują pana wcześniejsze wypowiedzi, pan kandyduje na stanowisko prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Właśnie! Aj kurwa, ale i tak ładnie. I tak ładnie. I tak ładnie.
Chce pan być, tak twierdzi, zwierzchnikiem sił zbrojnych.
Kurwa, no i zobacz, czemu nie spinować tego slota?
Zwierzchnikiem sił zbrojnych, żeby być, trzeba mieć ku temu kompetencje.
Już mi naprawiło całe saldo.
Trzeba wierzyć w to, że Polska powinna być dzisiaj przede wszystkim bezpiecznym.
Zwierzchnik Sił Zbrojnych nie przewiduje.
I będzie pan dyskryminował ateistów.
Rozumiem, że absolutnie nie będę dyskryminował ateistów. Są ludzie, którzy mają łaskę wiary, są ludzie, którzy nie mają łaski wiary. I jedni i drudzy potrafią pięknie służyć Rzeczpospolitej.
I teraz czas dla pani profesor.
To
trzydzieści sekund na, trzydzieści sekund na ripostę.
Zostaje?
Karol Nawrocki zostaje, musi wysłuchać trzydziestu sekund riposty Joanny Senyszyn.
Ja już dziękuję.
Nie, Nie będzie riposty.
Czyli nie będzie riposty.
Ach, ja?
No, to jesteśmy w takim razie...
Oni sami nie wiedzą, o co tam chodzi.
Profesor jeszcze. Tak.
W takim razie jesteśmy trzydzieści sekund do przodu. Zapraszamy państwa.
To dla Mentzena ten czas.
Dobra, Ali, Ali, kapela, usiądźcie.
Ci kurwo wyjeb. O ty jebana. Ty szmato, ty jebana. Chodź kurwo. Kurwo.
Chłopaki, ale...
Kurwo.
Ej, bo nam dekor leci.
Kurwo. Ty szmato,
No jak widzicie, no... Będzie grubo. Jasiu, ale jaki ty jesteś dzisiaj taki...
Ty szmato.
No w majówkę mógłby być Prime, racja.
Kurwo, ty jebana. Ty kurwo. Kurwo, ty.
Ali, mikrofon ci leci, daj.
Chuj w ten mikrofon, kurwa jebany.
ale Nie... No dobra, w sumie racja.
Chuj w ten mikrofon, kurwa.
ale, To na,
Cię dziwko, kurwa, rozpierdolę za to, kurwa. Ty, ty cioto jebana, ty.
Dobra, ale... Dobra, ale...
Ty kurwo, ty jebana.
Siadajcie, chłopaki, na chwilę.
Na prawo tak, warto to przypomnieć. I w momencie, kiedy myśmy chcieli system uszczelnić wizowy, głosowali przeciwko.
Te wizy też pojebane były,
I tylko nam się udało zabezpieczyć granice. Ale ja bardzo chętnie z panem na ten temat dłużej porozmawiam.
Tak? Przyjmie pan zaproszenie?
Tak. Nie, ja zapraszam do siebie, bo ja też mam na YouTubie swój kanał.
Dobrze, może być u pana.
Też go chętnie zareklamuję.
Dobrze.
Też jestem
O,
Jak chce pan trochę zasięgów i subów, to to mogę to pewnie...
kandydatem. No to jesteśmy umówieni u mnie na YouTubie.
Dobrze, jesteśmy
Elegancko.
Bardzo się cieszę.
Krzysztofa Stanowskiego, czas na ripostę.
Panie przewodniczący, sprawdziłem w Google. Nie ma żadnej pana wypowiedzi sprzed wyborów parlamentarnych, która zawiera słowa wojna hybrydowa. Wymyślił pan to hasło dopiero gdy...
Żonaci Jest jeszcze gorsze.
Ale ja cię rozumiem. Ja, ale nie, mi nie chodzi tutaj o ten przypadek. Ale jest zwykły jakiś fa facet czy kobieta, którą możesz po prostu w taki sposób e, skrzywdzić. Bo, bo będzie wytykana, bo, bo coś.
sposób?
Przecież może wejść i wyjść.
Słuchaj, Ja nic do...
Jak się zgadza na to, że siedzi na streamie i odpierdala głupoty, to kurwa.
wiem, do Na G nie
O, cztery skatery?
Możesz, możesz.
Do gejów nic nie mam, dopóki się do mnie nie Mogą sobie tam gdzieś, kurwa, żyć na Alabanie, gdzieś
Słowo na G.
Dokładnie.
W Polsce, wszystko. Ale też...
Dawno nie aktualizowałem tego. <clears throat> Jakie inne jest Edymu? Wszystko będzie, wszystko będzie na tym. Na stronce bezer kropka shop podane. Także spokojnie. I chodzi, że Rokesza, a nie, że Wager. A, no to nie, to nie jestem, to nie. Czekaj, stake obliczenia. Ale to są stare, zobacz, bo to jest z...
To bym się... Patrz, tutaj na przykład byłem dziewięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy na plus, ale to ostatnie to było dwunastego yy, lutego, a od tego już minęło prawie trzy miesiące. Więc no, grać na arsach, nie?
Żeby się nie zmarnowało.
Oczywiście, no widzicie, szanuję chociaż wodę. No, kontynuuj.
Żeby... No zlekceważy mnie, no to po prostu będzie ostry wpierdol.
Co ty robisz z tą?
No chcę schować ją gdzieś.
Moi drodzy, jak widzicie, M G N ma suplementy naprawdę z dopalaczem w środku. Ale no,
Zawsze możecie pudełko na jakieś Na, e, przeciąć tutaj w środku, e, zrobić sobie skarbonkę lub e, inne rzeczy, jak wam się produkty, nie musicie ty, ten fajny.
I reklama M G N, zadowoleni na pewno.
I zdecydowanie sensowniej, no ale to jest wspomaganie bogatego kosztem biednych.
I teraz...
I jaki jest pana stosunek w ogóle do zwolnień podatkowych kościołów i związków wyznaniowych w stosunku do Kościoła katolickiego? To,
to jest to pytanie, już chyba znamy jego treść.
Złotych rocznie.
Sławomir pięćdziesiąt sekund na odpowiedź.
A czas?
Chciałbym, żeby kościoły, związki wyznaniowe były traktowane tak samo jak inne organizacje.
No
Jeżeli organizacje o. pozarządowe, na przykład fundacje albo stowarzyszenia mają prawo do zwolnienia podatkowego, ponieważ zajmują się chociażby działalnością charytatywną.
I generałów państwa Izrael mogłaby łatwo zwrócić się przeciw nam. Państwo Izrael jest Polakom stręczone jako sojusznik, jako jakiś lotniskowiec cywilizacji europejskiej w tamtych stronach na Bliskim Wschodzie. No właśnie, kiedy posłuchamy tych generałów i rabinów, jak mówią, że Palestyńczycy to nie ludzie, jak posłuchamy...
O, jak ja robiłem latarnika, to mi wyszło Brown, siedemdziesiąt osiem procent chyba.
jak Zwierzęta są od tego, żeby służyć Żydom, no to widzimy kontrfaktyczność takiej, takiej koncepcji.
Skater?
Izrael. Jak...
Oczywiste i nie bardzo rozumiem pytanie, że jeżeli ktoś rzeczywiście nie chce, żeby wygrał Trzaskowski, powinien w pierwszej turze głosować na mnie, wtedy ja mam największe szanse na wygranie z nim w drugiej turze i mamy prawdziwą zmianę w Polsce, na którą czekamy już od dwudziestu lat.
Cieszę się, że miałem okazję, żeby dać panu szansę powiedzieć to raz jeszcze, co powtarzał pan z takim uporem w czasie poprzedniej debaty, ale żeby to wyjaśnić, pana
Ale tak pierścień piecze tego chłowni, chujowni, że masakra.
W świat z pana marzeń. Płatne studia będą oznaczały likwidację osiemset plus, zasiłku pogrzebowego, ustawy o biciu dzieci i o usunięciu kłamstwa oświęcimskiego czy promocji nazizmu z kodeksu karnego. To jest ta...
Derby. Jakieś takie z daleka, nie? I nigdy nie gipsował. Więc to, to pojebane. A myślałem, że to, że on gipsuje. No tak, tak, Bufek, no to mówię właśnie, że on nie gipsuje.
To znaczy gipsować? O kurwa! Gipsować to znaczy wciągać kokainę. Ale mówimy tak, żeby, żeby zamaskować tutaj, bo mama może oglądać, więc mówię gipsować. I mama myśli, że remont ciągle robię. <laughs> To Mentzen by wygrał w pierwszej turze.
Demokratycznego namysłu, a co do Unii Europejskiej mam wrażenie, że i pan przekona się w końcu, że bycie w niej dużo bardziej nam się opłaca niż ryzykowanie tego, że znajdziemy się na wschodzie.
Bardzo dziękujemy. Marek Jakubiak wraca na swoje miejsce. Szymon Hołownia zostaje przy pulpicie.
No i kto będzie adresatem trzeciego pytania?
No nie mogę inaczej. Sławomir Mentzen, zapraszam.
O, dobra. Dzień dobry Państwu. O, proszę. Mentzen wchodzi, od razu sugeraż daje.
Proszę się rozstawiać, a trzydzieści sekund na zadanie pytania.
Nie będę pana pytał o tę ustawę o dopuszczaniu bicia dzieci, która była w stu ustawach Mentzena. Nie będę pana pytał.
Czas tylko szybko o zasadach. Przypomnijmy je i państwu widzom, i naszym spierającym się. Każdy z kandydatów w ustalonej losowo kolejności będzie tu na środek wychodził do pulpitu i zadaje trzy pytania.
O, będzie płacone.
Dwie wskazanym przez siebie osobom, jedną osobie, którą wcześniej dla tego kandydata wylosowaliśmy.
trzydzieści sekund na zadanie pytania, dziewięćdziesiąt sekund na odpowiedź i jeszcze trzydzieści sekund na ripostę.
O kurwa, dobra, to będzie big win.
No i na te riposty to czekamy najbardziej, bo państwo będą się ścierać jeden na jednego przy pulpitach.
Ile togi ma z kasyn hajsu miesięcznie? Miliony dolarów.
Dla porządku pierwsze i trzecie pytanie będą zadawać osobie przez siebie wybranej. Drugie pytanie do osoby przez nas wcześniej wylosowanej.
Debata zasłania liczbę spinów.
My będziemy...
No trudno.
Nie dałby rady wytrzymać takiej presji. To świadczy o tym, że jest bardzo dobrym politykiem.
Dziękuję panu bardzo.
Co on kurwa powiedział?
Ale tak się składa, że zostają panowie na miejscu, gdyż pan
Zostają panowie na miejscu.
On się...
wylosował jako drugiego pytającego również Ma- Macieja Maciaka, więc ma pan
Dobra, już chuj, już po chłopie.
Pięknie.
możliwość zadania mu drugiego pytania, jeśli chce pan z nim skorzystać.
Ale ja myślałem, że ja korzystam z tego drugiego.
Jak on może otwarcie...
A,
No właśnie, to było takie trochę
Jak on może
no to w takim razie
niejasne.
tak otwarcie mówić? Przecież to nikt kurwa na niego...
proszę, zapraszamy pana z powrotem na miejsce. A pan, rozumiem, chce dwie osoby wytypować.
Tak, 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 tak.
I on zaraz zebrał sto
Dobrze, jak najbardziej.
Mówiłem o tym.
tysięcy osób, które na niego głosują?
Nie w tej kolejności, ale...
Pana Rafała Trzaskowskiego, prezydenta miasta stołecznego Warszawy.
The fuck?
O spółkach Skarbu Państwa, którą chcemy położyć. I to chcemy w ramach tej koalicji zmienić. Merytokracja. I tak, ma pan rację, dobrze pan powiedział, jestem niezależnym kandydatem, bo nie mam nad, sobie nad sobą szefa poza narodem.
Czekaj. I teraz te pięćdziesiąt iks.
Nie jestem niczyim zastępcą i niczyim nominatem.
Ale pytanie było, panie marszałku, o niezależność.
trzydzieści sekund Marka Wocha.
To
To coś tam da.
Odpowiedziałem panu.
sorry, ale, ale to racja.
Teraz Marek Woch i
Sorry, przepraszam,
O
trzydzieści sekund.
ale...
kurwa!
Bezpartyjni samorządowcy rządzili z PiS-em.
Mówiłem, że na normalnym spinie.
Pan mi chce
Przepraszam.
O pierdolę, ale saldo
powiedzieć, że jesteś
Przepraszam
Teraz Marek Woch ma
mi...
bardzo, dzisiaj rządzą z panem i dobrze się mają, więc chodzi
swoje trzydzieści sekund.
Jebane.
o to, że samorządowcy, tak jak pan prezydent Trzaskowski powiedział, szukają konsensusów, a nie kłótni.
Właśnie to jest taki slot.
A pan
Granic, zapraszania do Europy ludzi z Azji czy z Afryki, którzy niestety drastycznie zwiększają statystyki w tego rodzaju przestępczości.
Go nie będzie. Zobacz, no nie no. Wyłączam to.
A jeżeli chodzi o prawo aborcyjne w Polsce, to to prawo w tym momencie niestety dopuszcza sytuację, że w szpitalu w Oleśnicy jest Mordowane dziecko w dziewiątym miesiącu życia zastrzykiem prosto w serce, w serce z chlorku.
To pojebane było.
potasu, co kojarzy się jedynie z doktorem Mengele.
Że to dziecko dziewięciomiesięczne.
Więc prawo aborcyjne, z którym, jak rozumiem, pani tak głęboko się nie zgadza, bo chciałaby je pani zliberalizować, doprowadziło do tego, że zabija się z zimną krwią dzieci w dziewiątym miesiącu życia.
Ach.
Dzieci, które po kilku dniach mogłyby się normalnie urodzić. Więc tak uważam, że tego rodzaju prawo, które dopuszcza tak
On kasynko nowe? A co no, co ty, nie, wie, nie uwierzę. Okej, ładnie. Nie uwierzę mu, że jak on jeździł na te turnieje yy, do Las Vegas czy gdzieś. O kurwa! Nie uwierzę, że jak on jeździł na te turnieje w Las Vegas, na, w pokera, to nie grał sobie w normalne kasynko. Kevin by stał to problem jak na Powadzie? Już dodali! Już jest dodany ten Gates of Olympus Super Scatter. No i dobra, leciutko na plus wyszliśmy. I to dzięki pragmat- dzięki haksom. To wraca.
Prawu państwa. Mówił pan, że chce przyjąć euro, teraz pan twierdzi, że nie chce pan przyjmować euro.
Ja panu mówię,
nie jest pan już mam talent. Pan nie ma być prezenterem, żeby czytać napisany przez kogoś scenariusz.
Dużo większe mnożniki.
Pan powinien mieć swoje zdanie i mieć odwagę bronić tego zdania. Pan, pan nie jest w stanie bronić nawet swojego zdania.
Pan nie jest na piwie gdzie może pan wygadywać
Tchórzy pan przed swoimi poglądami.
Bardzo dziękujemy.
dowolne
Boli, boli, ma boleć.
Mentzen i Szymon Hołownia. Panowie wracają do swoich pulpitów. Dziękujemy bardzo.
Ja tylko tytułem przestrogi, jak będą się państwo przekrzykiwać, to będziemy tylko doliczać czas i więcej czasu tu spędzimy.
A to sama przyjemność.
Tak, znaczy my z przyjemnością i widzowie na pewno też. Joanna Senyszyn, proszę, zapraszamy na środek.
Litrami wódki, które w siebie wlewa. Dzisiaj też tutaj szybko rozgrzewka poszła.
Ale to kurwa, przecież to wy mi kazaliście pić.
My ci nie kazaliśmy, po prostu powiedzieliśmy, że ci nie bronimy.
Jak nie, kurwa, Dostałem ostatnie sety od nich, żebym się napił, żebym był bardziej rozmowny.
O, przepraszam, mój drogi, to jest pomówienie. My nie kupujemy takich wódek.
Nie, ja Nie reklamuję.
Żołądkowa gorzka miętowa?
Nie reklamuję, przecież piję to kurwa za darmo.
No, ja nie piję alkoholu po pierwsze na takich programach.
Jest mięta! Mięta!
No ale właśnie i co ty, Bagieta, sądzisz o tym, co A M G robi, w ogóle o przygotowaniu jego do walki, o traktowaniu ciebie.
Co prawda już się spierdoliła, ale
no O zachowaniu tutaj.
Jednak coś kontynuuje moje legacy w Polsce.
No, lekceważy przeciwnika, bardzo to może być dla, dla niego...
Ale Tak? No, to żeby nie było tego otwartego.
Nie można.
W całej Polsce wchodzi.
Dziękuję, nie mam nic więcej.
Ta lewica to by chciała sobie zabijać kogo po prostu chcą. Nie pasuje coś?
Na podstawie prawa, Pani by chciała.
To zabić. Pojebane.
Powoli zbliżamy się do końca pierwszej rundy. Jako ostatni pytania będzie zadawał Karol Nawrocki. Zapraszamy na środek.
Mm, kurwa, szczerze, głupio inteligentnego.
Ale inteligentnego.
No nie wiem, ma tam swoje jakieś, kurwa, przemyślenia, no... Nie wiem, no szczerze, no jest, dobra, jest yy, po części inteligentnym gościem. Na chuj się śmiejesz. Normalnie sobie, kurwa, mówię. no.
A ty masz jakieś wykształcenie w ogóle poza
Podjadłem.
No,
To bym teraz...
<laughs> Tak, na uczelni.
Bym teraz się drinka napił.
Kolegium Tumanum?
Nie no, studiuję.
Nie wolno.
Tak, co?
Wytrzymam. Pojutrze już.
Ale czy uważasz, że Ali jest właśnie człowiekiem inteligentnym?
Kurwa, trzysta siedemdziesiąt.
No
No to handluj z tym.
Jasiu?
Co?
Czy Ali jest człowiekiem inteligentnym?
Nie.
Okej, no.
To zobaczymy. Doprecyzuj.
No, czyli do Jasia Kacpela.
Okej, słucham.
E, Jasiu, powiedz mi, czy ty pamiętasz tą solidną melę, którą dostałeś, jak dostałeś pizdę ładnie w windzie po naszej gali, Prime piętnaście, pamiętasz to?
Jaś Kacpela.
Co?
Że dostałeś melę.
Pamiętasz, jak dostałeś ładnie na pizdę, kurwa, w windzie przy Prime piętnaście w hotelu? Jak dostałeś melę, kurwa, winda się zamknęła, zjechałeś na
Nie pamiętam nic takiego.
O jest, dobra, jest bonus.
dół jak taka pizda jebana?
Chyba ty.
Ty kurwa kondonie.
<laughs>
I pytanie, i pytanie do was, czemu wy pozwalacie, czemu wy pozwalacie, kurwa, federacja gnosić
Tak, tak. Fantazjuj sobie dalej, potem dostałeś wpierdol.
Big Bass.
temu
Są wszystko ogarnięte. Kurwa, tu jeden ten... Ta myszka by wyleciała. Już ładnie by pomnożyła. Naprawdę, kurwa. Ja pierdolę, co za gówno jebane. Ale dzisiaj chujnia, naprawdę. Ostatni. Nie, nie ostatni.
Tym menelem pod y, Biedronką.
Bonus, jeszcze jedna taka.
Menel ci najebał, to jest pojebane w ogóle, ja pierdolę.
Nie najebał mnie, tylko ja
Menel cię, no jak nie, kurwa,
Jest bonus, muszą być trzy takie sejfy.
zaskoczenia, a potem spierdolił.
stary. Stary Menel ci wypierdolił bo tubę, kurwa, i się <laughs> przewróciłeś,
No ale miałeś tam jednak taką naprawdę mocną bombę.
Tak, wypierdolił mnie, bo y, byłem odwrócony w stronę mojego pieska i po prostu nagrywał mnie i z zaskoczenia mnie zaatakował.
kurwa. No i się prawie, jak ci wyjebał, to prawie się odwróciłeś.
Kurwa, ciebie się nie da z zaskoczenia atakować, tak? Kurwa? Jak nie patrzysz, to kurwa nie da się ciebie uderzyć.
O Jezu.
No każdego kurwa da się uderzyć z zaskoczenia, jak nie
No spróbuj.
Ta dziś będzie
patrzy.
No to spróbuj, no kurwa, no stary, no
otwierana. Ta myślę co.
No, no to kurwa...
jestem ciebie.
Spróbował się.
Dla mnie. Trochę większej. No i dobra. No i dobra, no i dobra. Fajnie, jeszcze raz. To wywada się wkurwi. <laughs> Na koniec miesiąca jeszcze kurwa taka grabież. A i tam trzy V S-y były, jednego zabrakło dosłownie. Dobra. Dałbyś raz kaszki rosowe za pięć ka? Nie, nie, nie.
Wiesz go bliźnim?
No człowiek jak człowiek, no że zagubiony, no ale wiesz, no.
No to słuchaj, najpierw musi piekło przejść przez życie, a później piekło, kurwa, dopiero w czyśćcu, kurwa, zobaczysz, nie? Najpierw zrobię ci tutaj, a dopiero później odpokutujesz za te wszystkie, kurwa, swoje rzeczy, rozumiesz?
Cofnij na no ale co?
Jak piekło w czyśćcu?
Czemu?
Wow, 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 Jasiu, Jasiu, kurwa, nie szalej!
O! Co to było? Czekaj.
Jak piekło w czyśćcu?
Trafił?
Wow, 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 Jasiu, Jasiu, kurwa, nie szalej, kurwa.
Nie, nie trafił.
To
Nie trafił, nie trafił,
Tak,
na pewno.
spokojnie.
Tak jak oceniasz?
nie mogę się doczekać.
Mocno czy nie?
Słuchaj, no bije jak, jak prostytutka mnie chwyciła za chuja, no to podobnie tak właśnie z taką się...
Czy inaczej J P dwa wiedział dwa K? Więcej. cztery czterysta. Już oddało za bonus, więc jest dobrze. No, bo teraz będzie zajebiście.
Kurwa! I tak to można grać! I tak to można grać! Kurwa! Ale pierdolnęło! Ten slot jest dojebany przecież! Przecież ten slot jest dopierdolony! Kurwa mać! trzydzieści trzy kafle! No i taką storkę to można walnąć. Kurwa!
No, to pewnie temu, no.
Aha, to dobrze, dobrze, jasne.
Dobra, jest.
Kurwa, jaki cwel. Dobra, wracając.
No bo...
Dobra, drugie pytanie.
Odpowiadaj.
Drugie pytanie.
Bo jesteś kolegą Daxa, który też jest pizdą, więc jesteście oboje
O chuj.
Tak, tak, a ty jesteś kolegą kurwy.
frajerami.
Bo tu widziałem, że z
Tak? Jak?
Dobra.
kolegami wszedłeś.
Dalej, kurwa.
Obrażasz moją koleżankę? Kurwa, pizdo!
O, ja się raz to...
O, o! O, dostał! Dostał? Trafił ten Ali?
Chłopaki, ale wiecie, że macie siedemnastego walkę i naprawdę, no ja rozumiem pierwszy
O drugie
Czekaj, muszę szybko to przewinąć.
wami.
striptease.
Obrażasz moją koleżankę? Kurwa, pizdo!
O, ja się raz to...
Nie, nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił. Nie trafił, nie dostał, nie dostał.
E, dawaj kolejne pytanie. Póki jest chwila, spokojnie.
Nie dostał w ogóle. Kurwa, jest pięćdziesiąt ka. A dobry... Ej, już jest wypłata! Już jest wypłata! Już jest jeden ka euro wypłaty. No to teraz ogarnę. No to no. Dobra, ale teraz, kurwa, teraz co tutaj? Nie mogę tego Brute Force'a przyatakować. Maksymalnie miałem siedem, osiemnaście dolarów za, za dzień.
Chłopaki, mamy jak coś widza na linii, więc jakbyście mieli ochotę, to wróćcie do tego zaraz. Uszanujmy widzów, dobra?
No, teraz mam siedemdziesiąt dolarów przychód z K C I P.
Dobra, mamy spokój. Halo, halo, drogi widzu.
W, ten, w tym miesiącu, a miesiąc się kończy.
Halo, cześć, siemano, z tej strony Daksior pięć jeden jeden dwa.
Siemano.
Siemano, ja mam najpierw pytanie do chłopca, który z- powstał, e, powstał z grzechu.
Poczekaj.
Co? Oni się ciągle tam...
Poczekaj chwilę chyba. No, musisz chwilę poczekać. Bo to aż buty spadły.
Jasne.
W sensie, wiesz, no, wiesz jak jest.
But mu spadł.
Dobra, spokój, bo Dax ma pytanie.
Od czego to zależy? Jaki content robisz?
Ja jestem spokojny zawsze.
Dobra, Dax, dawaj pytanie.
Siemano, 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 siemano. Mam pytanie do chłopca, który powstał z grzechu.
Ja mam wyłączone zarabianie na slotach, dlatego.
Doprecyzuj.
Dać, chcę dać. Chcę dać. Chyba da. Dojebanie, dojebanie. Jeszcze pięć spinów. Ale już chyba nie... Ja pierdolę, jaki mnożnik. Ja pierdolę, tu kurwa. Aj, ile koszt... Nawet już nie mogłem kupić. Powyżej jedenaście przecinek siedem ka. Dobra, zajebiście. Dojebanie. Nie wiem, czy nie pójść na Brute Force'a po prostu tego. Chyba że na... Czekaj, kupię jeszcze tu.
No, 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 standardowo, pierdolnie.
No pierdolnięty, kurwa, no le, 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 lewaki do wora, kurwa. Tylko mecen, tylko mecen dwa tysiące dwadzieścia pięć.
O!
No wiadomo, daj, dajcie się ruchać debilom, no.
O.
No tak, no.
No, już cię lubię.
No jak damy się ruchać debilom, no to takie kurwy będą, kurwa, stworzone.
No dobra, ale politykę zostawiam, bo to w sumie też nie temat, który jest jakoś bardzo nas...
No. Dobra, no.
Znaczy, no
Ale jest różnica sto tysięcy okraść listonosza, a, a z kilku milionów na przykład z, z krypto, nie? To jest super, dużo, duża różnica.
Bo ty byś to od razu gdzieś zgłosił, jakieś kamery, coś tu na... Ja nie, nie udowodnię tego, że to były... To no gdzie ja to zgłoszę, kurwa? No dobra, ktoś mnie okrada z krypto i gdzie ja to mam, kurwa, iść zgłosić? Powiedz mi. Jak masz gwarancję, że tak ci nie zajebie? No nie mam żadnej gwarancji. Ale... Jak nie dam, to na pewno mnie zajebie, no. I co? Tak, tak to właśnie wygląda.
Товарищ Матик, что вы хотите мне сказать?
Potem sobie po rusku panowie pogadacie, a ja chciałem się odnieść.
Ja próbuję mówić w języku, który rozumie.
Widziałem, widziałem tego Maćka. On powiedział, że Putin zajebisty. Język to nie ukraiński, to ruski. Dobra, dwa takie duże. O kurwa, ale jebnęło! Jaka to jest stawka, jeszcze pięć tego! Ho, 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 ho. Dobra, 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 bo ja kupiłem ten randomowy. Może być z tego coś fajnego. Skarżyłbyś z Polakiem za pięć milionów? Nie, z nim nigdy. Powiedziałem, że ja nawet przecież zapłacę, żeby on nie walczył.
Do ciebie mówi, bo e, wiedząc o tym,
Nie, już kurwa, tyle czasu siedziałem, już mam dość. A spin ostatni tutaj coś mogłoby... Nieźle, nieźle. Obrócony! Kurwa, obrócone! Jebany super skater! Ja pierdolę, sześć godzin, kurwa. trzydzieści jeden k euro. Ja pierdolę. trzydzieści k wypłat. Dobra. A chuj, wypłacę równo trzydzieści. To jeszcze... A nie, już mnie nie stać. Dobra. O, ale się kurwa... No trochę się zmęczyłem tym streamem. Trochę się zmęczyłem tym, tym streamem. Ej, dobra panowie, widzimy się jutro. Widzimy się jutro. Pragmatika dość na miesiąc już chyba jest zrobione. <laughs> Już Pragmatika w tym miesiącu. A nie, w sumie jest jutro tylko stream i pojutrze. A nie, pojutrze jest chyba normalny?